Ewenement w paśmie rzeki Wkry w miejscowości Bolęcin znajduje się bardzo dobrze utrzymany cmentarz. Cmentarz, jakby mauzoleum żołnierzy radzieckich. Tu jest opis. Ewidencja pochowanych żołnierzy Armii Radzieckiej znajduje się w Urzędzie Gminy w Sochocinie, ulica Guzikarzy 9. Napis również w języku rosyjskim. Teren bardzo ładnie utrzymany. Swoją drogą ciekawe, kto zajmuje się tym terenem. Przejeżdżałam tu już kilka razy. Zawsze jest porządek. Brama jest otwarta. Można wejść bez problemu. Nikt tutaj nie dewastuje, nie niszczy. Bardzo ciekawe jest to. Dlaczego to właśnie tutaj jest taki cmentarz? No i właśnie kto się nim zajmuje. Tu jest opis. Powstał w 1945 roku od 12 do 28 stycznia w trakcie wyzwalania powiatu płońskiego, płockiego, ciechanowskiego i mławskiego zginęło około 3000 żołnierzy Wojska Radzieckiego z oddziałów wschodnich. Na cmentarzu pochowano 2479 żołnierzy Armii Radzieckiej i 5 jeńców. Z wszystkich pochowanych jedynie 505 nazwisk jest znanych. Cmentarz mauzoleum mieści 188 grobów zbiorowych, 40 indywidualnych. Nagrobki pochodzą z drugiej połowy XX wieku. Pomnik wzniesiony ku czci poległych żołnierzy został odsłonięty 9 maja 1948 roku. Na planszy widzimy też układ cmentarza. Tak jak widać, kwatery rozmieszczone dookoła.
Tutaj mamy jakiś imienny nagrobek, ale starło się zdjęcie, bo było nawet zdjęcie. A tam w głębi widać pomnik. Jeszcze ujęcie pomnika, postać żołnierza Armii Czerwonej i przejście na drugą stronę cmentarza. Tutaj widać trochę oznaczonych nagrobków. Proszę zobaczyć, nawet woda jest doprowadzona, żeby można było podlewać i dbać o to miejsce. Idę zobaczyć, co tu jest, co tu widać. Jakaś tablica. Walentinow Orest. No, ze zdjęciem, czyli prawdopodobnie rodzina dotarła tutaj i postawiła taką tablicę. Tu proszę, jaki dzielny wojak. No i na koniec kobieta. Starsza pani Eliena. 1992. No to ciekawostka. Dziwna ta data.